To jest Rick. Posadziłem go w rakiecie, która rozpędzi się do prędkości światła. Teraz nabiera tylko prędkości. Odlatuje od Ziemi z prędkością samolotu pasażerskiego. To około 1000 km na godzinę. Za kilka minut Rick dotrze do górnych warstw atmosfery. Tam prawie nie ma powietrza. Jeszcze chwila i Rick będzie na orbicie. Tutaj krążą satelity. Mija nas Międzynarodowa Stacja Kosmiczna. Prędkość wzrosła do 28 tysięcy km na godzinę. Ziemia powoli oddala się w dół. Staje się coraz mniejsza. Na razie łączność z bazą jest natychmiastowa. Rozmawiamy z nim prawie jak przez telefon. Minęły niecałe 4 godziny od startu. Rick przelatuje obok Księżyca. Teraz przyspieszył do 100 tysięcy kilometrów na godzinę. Światło z Ziemi dociera do niego z 1,5-sekundowym opóźnieniem. Komunikacja też się opóźnia. Jego odpowiedź słychać 3 sekundy po pytaniu.
Eagle 7, we have a critical failure in the drive section.
Księżyc szybko znika za rufą. Do Wenus jest kilkadziesiąt milionów kilometrów. Przy obecnej prędkości podróż zajmie około 4 dni. Ale przyspieszenie trwa. Za kilka dni Rick przelatuje obok Wenus. Prędkość wzrosła do 300 tysięcy kilometrów na godzinę.
The structural integrity is failing.
Odległości między planetami pokonuje w zaledwie kilka dni.
We have to slow down.
Sygnał z Ziemi dociera do niego w 2,5 minuty. Tyle samo zajmuje powrót. W oknie mignął Merkury. Był ledwie widoczny na tle słonecznego blasku. Podczas zbliżenia do Słońca statek Ricka zaczął się przegrzewać. Automatyka koryguje kurs. Oblecieliśmy Słońce. Polecieliśmy w inną stronę, do zewnętrznych planet. Od Słońca Rick leci z prędkością miliona kilometrów na godzinę, a po 12 godzinach dociera do Jowisza.
In half a day.
Najszybsza ludzka sonda leciała tam ponad rok. Rick pokonuje tę odległość w pół dnia. Jowisz mignął w iluminatorze i zaraz zniknął. Jego atmosfera i księżyce rozciągnęły się w barwną, rozmytą smugę. Po kolejnych kilku godzinach jest Pluton. Dalej panuje pustka. Łączność z Ziemią w tym punkcie mocno zwalnia. Zwykła wiadomość tam i z powrotem trwa prawie 11 godzin. Rick jednak w tym czasie znajdzie się jeszcze dalej, więc opóźnienie faktycznie wzrasta. Teraz leci prawie 100 razy szybciej niż przy starcie, ale to wciąż za mało. Aby dotrzeć do najbliższej gwiazdy w 4 lata, trzeba zwiększyć prędkość 10 tysięcy razy. Tak Rick niemal dogania światło, które we wszechświecie ma prędkość graniczną. Nic, nawet sygnały, nie może być szybsze. Światło słońca słabnie, a Rick leci już niemal obok niego. Gdyby Rick mógł teraz zobaczyć Ziemię, zauważyłby, że czas dla niego się tam zatrzymał. Ludzie zastygli w jednej pozie.
Rick leci z prędkością 0,99 prędkości światła. To niemal limit. Nie może lecieć szybciej. Z tą prędkością dotrze do Proximy Centauri w ponad 4 lata ziemskie. Ale w jego statku wszystko jest inaczej.
It says here the levels should be fluctuating.
Dla niego minęło zaledwie około 6 miesięcy.
Wait, if time slows down, then length must...
Przestrzeń się skurczyła, a czas zwolnił. To nie fantastyka. To normalne działanie praw fizyki przy tych prędkościach. Jeśli spojrzy wstecz, wciąż ujrzy Słońce i Ziemię. Zobaczy je jednak takimi, jakimi były 4 lata temu. Porusza się wraz ze światłem, które wtedy opuściło Układ Słoneczny. Wszystko, co widzi, to przeszłość.
Spiral arm in. Destination?
Dalej leci w stronę centrum galaktyki. Przez cały ten czas spał w kapsule, która chroniła jego ciało. W końcu się obudził. Światło z Ziemi wciąż lekko go wyprzedza. Układ Słoneczny wygląda podobnie jak w chwili startu. Ziemia, gdy się ją obserwuje, wydaje się 100 razy wolniejsza. Lecz to tylko złudzenie. Naprawdę, minęło tam dużo więcej czasu niż u Ricka. U niego minęło zaledwie kilka stuleci, a na Ziemi upłynęły dziesiątki tysięcy lat. Patrząc przez iluminator na Ziemię, Rick rozumie, że dawno temu zmarli wszyscy, których znał. I nie wiadomo, czy Ziemia w ogóle jeszcze istnieje. Tutaj, w centrum galaktyki jest czarna dziura, 4 miliony razy cięższa od Słońca. Wszystko w naszej galaktyce krąży wokół niej. My także. Jej grawitacja jest tak silna, że nawet światło nie może uciec. Dlatego jest czarna. Przestrzeń wokół niej jest zniekształcona.
I can't hold it. We're losing control.
W iluminatorze wszystko pływa jak w wodzie.
The field is tearing us apart.
Ciało Ricka staje się cięższe niż wcześniej. Jeszcze trochę, a przekroczy horyzont zdarzeń. To granica, skąd nic nie wraca. Ani światło, ani sygnał, ani człowiek.
We're not gonna make it.
Dlatego skierujemy go w inną stronę.
Emergency power engaged. I need more thrust or we're not making it.
Zanim będzie za późno. Rick odlatuje z naszej galaktyki. Za nim zostają setki miliardów gwiazd, w tym Słońce. Do najbliższej galaktyki, Andromedy, jest około 2,5 miliona lat świetlnych. Lot z prędkością światła oznacza spędzenie tam 2,5 miliona lat czasu ziemskiego. Te liczby trudno pojąć, ale w skali wszechświata to jak sąsiednie miasto. We wszechświecie są miliardy takich galaktyk. A w każdej z nich są miliardy gwiazd podobnych do Słońca. Rick nigdy nie osiągnie prędkości światła. Żaden obiekt z masą też nie. Dlatego światło to granica. Granica nieosiągalna. Aby ją osiągnąć, potrzeba nieskończonej energii. Światło porusza się tak szybko, bo nie ma masy, a my ją mamy. Gdyby Rick osiągnął prędkość światła, czas by dla niego stanął. Przestrzeń skurczyłaby się do punktu. Kierunki by zniknęły. Jego ciało przestałoby istnieć. Świadomość by zniknęła. Przestałby być sobą. Za to subskrypcja kanału Ricka jest realna. Subskrybuj kanał. Na razie!